GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Justyna Wojciechowska, T V Reklama, jest ze mną Olejnik, cześć.
Witam.
Przegrałeś, także współczuję, ale rozumiem, że czujesz niedosyt.
Tak jest, czuję niedosyt, ale też było mało czasu, żeby to zrobić.
Dobra, to co poszło nie tak? Takie podstawowe pytanie.
Standardowo, czyli parter poszedł nie tak, którego nigdy nie trenuję.
A dlaczego nie trenujesz?
Nie lubię parteru, nie lubię parteru.
Jeszcze raz? A, okej. No ale musiałeś się z tym e, zmierzyć, prawda? Więc wiedziałeś, że, że tak się stanie, że będziesz musiał jednak trochę powalczyć w tym e, parterze.
Nie no właśnie nie, nie, nie sądziłem, że do parteru w ogóle zejdziemy. Nie wiem, jak do tego doszło, że w ogóle zeszliśmy do tego parteru.
Dobra, w takim razie e, powiedz mi, jak według ciebie zaprezentował się Bagieta e, właśnie w stójce?
No to tak jak mówiłem, ja stójki jego praktycznie nie czułem i wydaje mi się, że pierwszy strzał na twarz ja mu dałem, ale nie wiem, jak do tego doszło, że do tego parteru zeszliśmy.
Ale według ciebie Bagieta jest dobry?
Według mnie jest do zrobienia, jakby było więcej czasu. Nie powiedziałbym, że jest jakiś tam dobry. Może w tym parterze coś tam robił, ale nie, wydaje mi się, że to był czysty niefart i za mało czasu na przygotowanie.
To nie fart, czy za mało czasu na przygotowanie?
To i to. To i to.
Okej, czyli teraz będziesz się przygotowywał bardziej, rozumiem. Czyli e,
Nie no, ja teraz tak naprawdę półtorej tygodnia miałem do tego, żeby się przygotować. Nie wiedziałem kompletnie o walce, byłem w melanżu, no i tak to wyszło.
e, w takim razie e, kiedy zobaczymy ciebie teraz? Czy to będzie kolejna gala Prime? Czy możesz zdradzić, czy masz jeszcze właśnie podpisane walki na, na, na dalsze?
Yy, no, na razie, na razie zobaczymy, co dalej będzie. Muszę się obudzić na chłodno z tym wszystkim i przeanalizować wszystko.
A co z kamerzystą, bo tutaj zawsze był, byłeś powiązany z kamerzystą, e, ludzie też kojarzą właśnie, że się trzymaliście. E, macie kontakt?
Mamy kontakt, nawet dzisiaj do mnie dzwonił. A nie lubiliśmy się ostro, ale jakoś, nie wiem, może to, że teraz tą walkę miałem, to mm, coś bardziej się, bardziej jakby, nie wiem, no porozmawialiśmy po prostu.
Kibicował?
Tak.
E, tutaj wiele osób mówi, że gdyby nie właśnie kamerzysta, to e, nie byłbyś tak popularny, że właśnie po, wasze powiązania miały na to wpływ, że właśnie stałeś się popularny. Czy ty też się z, z tym zgodzisz?
Nie do końca, no bo też gdyby nie ja, to też nie byłoby kamerzysty i Kruszwila. Wypełnialiśmy się w sumie.
Właśnie Bagietę zapytałam na poprzednim wywiadzie i powiedział właśnie to samo, co ja właśnie, że, e, że gdyby nie on, no to ty nie byłbyś popularny, nie byłbyś sławny, no i nikt by o, cie, o tobie nie słyszał.
Nie, to nieprawda. To ogólnie mm, przed kamerzystą i Kruszwilem, tym całym kanałem, no to, to teoretycznie ja byłem od samego początku u nich tam i wszystkie jakby rzeczy, które na początku wychodziły, to też prze- przeze mnie przechodziły. Tam ogarnialiśmy tak marketingowo to i dużo innych rzeczy, których oni nie robili.
E, a teraz e, też może zamierzacie coś razem zrobić, czy, czy już jakby grasz do własnej, do swojej bramki?
Na razie, na razie powiem, że próbuję, próbowałbym skupić się na sobie.
Dobrze, skupiasz się na sobie, w takim razie e, co robisz? Oprócz e, trenowania.
Nie no, nie trenowałem. Teraz trenowałem tylko do tej walki półtorej tygodnia. E, No myślę, żeby wrócić z jakimś kontentem, ale na razie muszę się zastanowić nad tym, co to dokładnie miałoby być.
Ale teraz e, na pewno coś robiłeś, więc e, gdzie byłeś, co robiłeś?
Nie no, no teraz odpoczywałem do, teoretycznie.
Melanżowałeś.
Czasami.
Mhm. Masz jakiś pomysł właśnie na swoją karierę?
No mam, jakbym nie miał, to by mnie tu nie było.
A możesz coś zdradzić więcej?
Jakbym to zdradził, to byłoby wtedy bez sensu wszystko.
No dlaczego?
No bo nie byłbym wtedy tak tajemniczy, jaki jestem.
Myślę, że widzowie by chcieli wiedzieć. Mhm. E, Kto następny? Czy masz jakiegoś przeciwnika teraz na, na kolejną walkę?
Na razie ciężko mi o tym powiedzieć, musiałbym się zastanowić nad tym.
A co, co byś powiedział na walkę z kamerzystą?
Myślę, że to można zrobić, ale bardziej wydaje mi się, że nie jest to do zrobienia. O.
Dlaczego?
No bo z tego co wiemy, to kamerzysta już nie współpracuje tutaj z Prime'em. Tak mi się wydaje.
A w innej federacji?
No ja tu na razie zostaję. Nie, nie widzę innych federacji.
A czy miałeś propozycję właśnie z innej federacji, żeby...
No różne propozycje miałem, dużo tych propozycji miałem i z przeróżnych organizacji, od tych największych w Polsce do jakichś tam innych.
To znaczy? Jakie na przykład? Czy mówimy tutaj o fejmie?
No nie będę, nie będę nic zdradzał. Zostawię to tak, jak powiedziałem.
Mhm. No dobra, w takim razie mm, przygotowuj się i mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem na e, kolejnej gali. Cześć.
Cześć, dziękuję.